Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak zdobyć bohaterkę Razor oraz przedstawię jej test. Jeżeli ktoś chciałby mnie wesprzeć, możecie wpisać mój nick S I D D cztery w sklepie Fortnite. Teraz pokażę Wam, jak zdobyć bohaterkę Razor. Zaczynamy od pobrania gry Battle Breakers. Wpisujemy w sklepie Epic Games w wyszukiwarce Battle Breakers, klikamy odbierz, gierka jest darmowa, także tutaj każdy może z Was ją pobrać na komputer. Gra zajmuje trochę ponad jeden gigabajt, więc nie jest to dużo miejsca. Po pobraniu tej gry wchodzimy na grę. Yy, Oczom naszym ukaże się pierwsza startowa mapa, wygląda ona w ten sposób. Zaczynamy od tego questa i ja tutaj stosowałem przycisk play. Przycisk play powoduje to, że automatycznie wyszukuje nam mm, przystosowaną misję. Tutaj wyszukało mi na levelu dwudziestym pierwszym, więc klikamy to, uzupełniamy nasz składzik bohaterów, tak on się prezentuje. Zaraz dam tip, jeżeli chodzi o ten skład bohaterów. Klikamy accept, jeżeli nam coś brakuje. I jak rozpocznie się gra, jest tutaj przycisk auto. Jeżeli jest on uruchomiony, czyli podświetla się na tak żółto-pomarańczowo, wtedy gra automatycznie robi wszystko za nas, nie musimy w tej grze totalnie, totalnie nic robić, wszystko za nas wykona gra. I tutaj jeżeli chodzi o ten skład bohaterów, jak sobie to ułatwić, jeżeli gramy w ratowanie świata, mamy tam dostępnego questa, żeby zdobyć sobie bazę Kayla i Jess. E, oni są bardzo mocni na sam start. Jeżeli klikniemy sobie Heroes, drużynę bohaterów, mamy tutaj odblokowaną właśnie, jak widzicie, Jess i Kayla. Możemy sobie w ten, usu-, w ten sposób usuwać bohaterów starych i wrzucić na to miejsce Kayla i Jess. Oni mają pięć gwiazdek, więc na sam start jest to mega duży boost do naszej ekipy. I na samym tym klikaniu play i automacie jesteśmy w stanie na spokojnie wbić dwudziesty level. Także jak komuś się gierka nie podoba, może sobie coś uruchomić w tle, wszystko za nas z automatu będzie się wykonywało. Tutaj właśnie macie misję dwudziesty pierwszy level, ponieważ ja swoją przygodę w tej grze skończyłem na dwudziestym poziomie i raczej nie zamierzam grać ją dalej, ale komuś może się spodobać. Właśnie tak wygląda gameplay w tej grze na automacie. Jak widzicie, kursor po prawej stronie siedział w miejscu, po prostu no gra wszystko robi za nas, tak? Więc bohater jest do odebrania praktycznie za darmo, w tle uruchomić sobie gierkę wystarczy i wszystko za nas to zostanie zrobione. Wbicie tego dwudziestego poziomu mi zajęło około trochę ponad godzinę czasu, słuchając sobie muzyki w tle i wbijając ten level, patrząc tylko jak gierka wszystko za nas robi. Tutaj widzicie, ile expa dostaje się za jedną tylko gierkę, więc naprawdę szybko idzie to wbić. Odbieramy nagrody i Odblokujemy co chwilę nową mapę, klikając po prostu nadal ten przycisk play. I jak wbijemy ten dwudziesty poziom, jak widzicie, dostaniemy nagrody za dwudziesty i mamy odblokowaną postać Razor. Teraz jak zalogujemy się do ratowania świata, automatycznie odblokujemy tą postać. A tak ta postać prezentuje się w ratowaniu świata. Omówię na samym starcie jej profit dowódcy, czyli burza kunai wyrzuca dwanaście kryształowych sztyletów. Działa to w ten sposób, że po użyciu tej burzy kunai powstaje dwanaście kryształowych sztyletów, które podążają za celami. Czyli wyrzucimy je w powietrzu i te sztylety będą kierować się w stronę pustaków i zadają oczywiście dziewięćdziesiąt sześć punktów bazowych obrażeń. E, powiem na starcie, że bardzo ciężko było mi złożyć do tej postaci jakikolwiek build, ponieważ burza kunai jest teraz bardzo rzadko używana, praktycznie niegrywalna na wysokich poziomach, ponieważ ta umiejętność trochę odstaje od innych i te obrażenia nie są duże. Więc build skleiłem w ten sposób, że zrobiłem taką mieszankę. Pod ten nowy mieczyk, czyli niszczyciela Króla Burzy, można tutaj grać jeszcze widmowym ostrzem. E, Profit wygląda w ten sposób, że jest to napad nostalgii, drużyna wsparcia pazury jaszczura plus skupienie jaszczura, regen energii obrażenia, rozwalanie potworów, czyli przeżywalność, jak będziemy bić z miecza, e, kolekcja kunai, zlikwidowanie wroga przy użyciu burzy skraca czas odnowienia o dwie sekundy, lekcja anatomii, czyli trafienie krytyczne o piętnaście zostaje wzmocnione. I grałem tutaj tym nowym mieczykiem, czyli niszczycielem Króla Burzy. Dlaczego nie grałem Pumy? Pod miecz ona bardziej przeszkadza niż pomaga. Można tutaj grać jeszcze profit drużynowy. Ja nie mówię, że ten, że ten build jest najlepszy, bo bardzo ciężko byłoby, było mi coś w ogóle skleić z tej postaci. Można tutaj grać wymiatanie na całego, wstawić sobie subwafle, ale powiem wam szczerze, wtedy damage będzie bardzo dobry, jak użyjemy sobie tego subwafla. Ale komu by się chciało co misję zbierać i lutować metalowe rzeczy, żeby farmić potem te subwafle i jeść je co osiem sekund. Dlatego ja osobiście postawiłem na sprawdzony napad nostalgii i buildzik pod miecz. Przejdźmy sobie teraz do testu praktycznego tej postaci na misji sto czterdzieści mocy. Zacznę może od minusów, bo jest ich dla mnie więcej niż plusów. Po pierwsze, ta burza kunai zadaje dosyć małe obrażenia. Obrażenia z miecza przez to, że nastawiamy się również na burzę kunai, są dosyć niskie w porównaniu do innych bohaterów. I te sztylety dla mnie są trochę zbagowane, ponieważ gdy użyjemy tej umiejętności w pobliżu dużej ilości drzew lub budynków, to te sztylety nie dolatują do celów, tylko zostają na tym drzewie lub na jakimś budynku. Samo namierzanie słabo działa i to jest taka trochę loteria. Raz dobrze namierza cel, a raz wyląduje w ziemię, nie zadając w ogóle żadnych obrażeń. Dla mnie postać bardzo fajnie wygląda i będę nią grał na mniejszych levelach na misji.
Ponieważ na tej sto czterdzieści według mnie się nie nadaje, ale na mniejszych levelach, gdzie będzie na przykład do rozwalenia jakiś obóz albo duża grupa pustaków, wtedy te burze kunai będą dobrze działały, więc ja nie mówię, że ta postać jest totalnie bezużyteczna, bo będzie ona grywalna, ale na mniejszych poziomach, raczej tak for fun. Wtedy te obrażenia miecza nie będą takie niskie, przez to, że korzystamy tylko z jednego bonusa, czyli z pazury jaszczura, które tam pięć i pół procent tylko dodają od H P, więc będzie spoko, ale tak jak mówię, na mniejszych poziomach. Przechodząc już do takiego podsumowania bohaterki Razor, uważam, że postać jest taka średnia, raczej na najwyższe levele bym jej nie brał, ale według mnie znajdzie zastosowanie na tych mniejszych poziomach misji. Wtedy można wykorzystać potencjał tej burzy kunai na dużych grupach pus-, pustaków, skracać ten czas odnowienia. Może zdarzyć się tak, że użyjemy dwa razy pod rząd burzy kunai albo nawet trzy razy, jeżeli będzie duża grupa pustaków, więc tam według mnie znajdzie swoje miejsce. I teraz czy warto sobie ją zdobyć? Oczywiście, że tak, ponieważ jest to pierwsza postać eventowa w ratowaniu świata. Oprócz tego bardzo fajnie wygląda i może kiedyś ten profit od burzy kunai zostanie wzmocniony, więc będzie bardziej grywalna. Także to było na wszystko w tym materiale. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i trzymajcie się do kolejnych materiałów.